Hej, znowu nie wiem, jak się przywitać, bo jakoś <clears throat> niezbyt naturalnie chyba mi to wychodzi, no ale chcę zacząć znowu od fragmentu. Ona pisze tutaj o pisaniu, bo to przewodnik dla pisarzy, ale ja to widzę głębiej. Myślę, że wy też tak na to spojrzycie i poczujecie to. Parę lat temu prowadziłam grupę, której członkowie wielokrotnie brali udział w moich warsztatach. Przeszłam się po pokoju i zaczęłam pytać, to jak, czego teraz potrzebujecie? A oni zaczęli odpowiadać, no wiesz, ostatnio nie piszę, bo moja żona jest taka a taka, a moje życie jest takie a takie. Rozejrzałam się po nich i odparłam krótko. Wiecie, co robić. Bierzcie pióra i piszcie. Ich twarze z miejsca się rozjaśniły. O, okej, przytaknęli. Chwileczkę. Przejechaliście taki kawał drogi z Chicago, z Bostonu, z Kentucky, z Los Angeles. Wzięliście udział w 3 innych warsztatach prowadzonych przeze mnie. Przecież wy już to wiecie. Zdziwiłam się. Tak, ale musieliśmy to usłyszeć jeszcze raz. Nie mogłam uwierzyć swoim uszom. I przejechaliście taki kawał drogi tylko po to, żeby to usłyszeć? Potwierdzili. To takie proste i oczywiste, ale wciąż o tym zapominamy. Potrzebujemy odkrywać tę prawdę wciąż na nowo. Szczególnie dobrze pamiętam jedną konkretną osobę. Twarz tego mężczyzny zdawała się błyszczeć, gdy to powiedziałam, bo najwyraźniej sądził, że tym razem się nie uda, że tym razem jego problem okaże się wystarczająco duży. Naprawdę w to wierzył, że nie będzie mógł pisać. Z dużą ulgą przyjął bezpośrednie polecenie. Zamknij się i pisz. Nasze małpie umysły są niezwykle silne i kreatywne. Są niestrudzone w wymyślaniu coraz to nowych powodów, dla których nie możemy pisać. Nie wierz swoim wymówkom. Czym jest małpi umysł? To termin zaczerpnięty z buddyzmu. Małpi umysł to inaczej nasz wewnętrzny krytyk. Jego paplanina symuluje krzątaninę, odwraca naszą uwagę od głosu serca. Nasza kultura promuje bycie zajętym, dlatego jesteśmy tak nieszczęśliwi. Jednocześnie kochamy ten stan. Musimy spróbować go zrozumieć. Jest krzątanina, jest małpi umysł i jest prawdziwy głos serca. Czego chce serce? Musimy oddać mu co najmniej 50% czasu. Inaczej nasze życie wypełni krzątanina. Muszę zrobić to i to. Muszę pójść tu i ówdzie. Zajmuję się tym i tamtym. Codzienność jest bardzo uwodzicielska. Po paru tygodniach w tym trybie zapominamy, kim jesteśmy. Tutaj jeszcze takie krótkie zdanie.
Tak. Najważniejsze, czego się nauczyłam, zarówno praktykując medytację siedzącą, jak i pisanie, to, że myśli nie są prawdziwe i trwałe, że przywiązujemy do nich zbyt wielką wagę, że w puszczaniu ich luzem jest wolność. Łatwiej powiedzieć niż zrobić, bo myśli łączymy z emocjami, opowieściami, przeszłością, wspomnieniami. 3 minuty później wpadamy w stan zbliżony do psychozy. Właśnie podobały mi się te fragmenty i ostatnio siostra mi mówiła o tej książce Matthew Perry'ego Przyjaciele, kochankowie i ta wielka, straszna rzecz. I powiedziałam, że nie podoba mi się te ostatnie słowa, ta wielka, straszna rzecz w sensie jego uzależnienia, że i tak jak tutaj był ten fragment o tym pisarzu, który myślał, że jego problem będzie tak duży jednak, że nie uda mu się tak jakby odblokować. Tak sobie właśnie myślę o sobie, że ja też często miałam właśnie to uczucie, że mój problem jest tak duży, że każdemu na pewno się uda, ale mnie nie. Czegoś przeskoczyć i bo jestem jakoś naznaczona, powiedzmy. No i właśnie o to mi chodzi, o to kładzenie tego akcentu i nadawanie takiej wielkości naszym strachom. Podobało mi się właśnie ten fragment, <clears throat> że te strachy zostały tak prześwietlone i że zostało to tak jakby ujawnione, że na przykład nie tylko on ma takie myśli, że na przykład nic może mu się już więcej nie udać, tylko że myślę, że to w ogóle dla nas jako ludzi jest <clears throat> bardzo charakterystyczne, że ten nasz strach przybiera formę jakiegoś giganta albo potwora. Tak jak cień na ścianie może dawać właśnie duży cień, a być małą rzeczą. Właśnie o to mi chodzi, o to, żeby właśnie zyskiwać dystans do myśli, żeby nie wpadać w psychozę. I nie wiem, jakoś te słowa mi dały ulgę. Nie wiem, czy wy jakoś też to poczuliście, ale właśnie <clears throat> to, żeby ktoś nam powiedział, żeby pisać, żeby robić coś, co się kocha, przez co chcemy się wyrażać na przykład, co daje nam wolność i spełnienie. Zamiast myśleć, że Że na przykład nasz problem jest jednak tak duży i nasza blokada jest inna niż innych ludzi i większa i w ogóle nieporównywalna. Bo myślę, że to właśnie tylko takie sztuczki umysłu czy myśli. Więc możemy sobie wylosować jakieś karty dzisiaj. Aha, i znalazłam fajny rozkład właśnie. O, spadały karty. Tutaj na moje urodziny 30 września i myślałam o tym właśnie, żeby przeczytać te pytania i wyciągać karty na przykład. To są, bo urodził się Rumi też 30 września. I tutaj są jego cytaty. Więc możemy sobie do jego cytatów polosować karty. I pierwszy to to, czego szukasz, poszukuje ciebie. Ok, to możemy wylosować sobie najpierw tego. To, czego szukasz, poszukuje ciebie. Jest taka piosenka. Meli Koteluk. Korzystny wynik. Dziękuję Ci za wyklarowanie sytuacji, która jest idealna i sprawiedliwa dla każdego, kogo dotyczy. Dziękuję Ci, Archaniele Michale, za pomoc w zaufaniu i podtrzymywaniu wiary. To, czego szukasz. No, śmieję się. Sytuacja, w której się znajdujesz, rozwiązała się w godziwy i sprawiedliwy sposób. Będziesz zadowolony z jej wyniku, tak samo jak inni, których dotyczy. Niebiańska pomysłowość obmyśliła plan wychodzący poza zakres ludzkiej wyobraźni. Możliwe, że nie zobaczysz teraz rozwiązania, ale zaufaj, że ono już tam jest. Jesteś prowadzony, by ofiarować swoje zmartwienia lub gniew Archaniołowi Michałowi. Więc nie ma potrzeby, abyś się obciążał. Im więcej dasz z siebie Bogu, tym szybciej ujrzysz korzystne rezultaty. Prawowitość przyniesie Ci korzyść. Możliwe wybrane znaczenia.
Więc możecie któreś do siebie dopasować. Sorry, że tak śpiewam. Mam nadzieję, że to nie jest zbyt nawiedzone. Nie smuć się, wszystko co tracisz powraca do ciebie w innej formie. To weźmiemy sobie zwierzątko. Woodland Wardens, nie wiem jak to się czyta. Ładne, co? Zaczynanie od nowa. Nie smuć się, wszystko co tracisz powraca do ciebie w innej formie. To Rumi. No. Już mam. A, bo w ogóle jutro się zaczyna ten chiński rok smoka. Nie, smoka się kończy, a zaczyna węża. Czyli właśnie to zrzucanie skóry i od nowa uzdrowienie. Zaczynanie od nowa. Wąż i paproć wzywają nas do nowego startu. Regularnie zrzucający skórę wąż jest symbolem odrodzenia i transformacyjnego uzdrowienia. W wielu kulturach paproć jest związana z nowym życiem i nowymi początkami. Nie wiem, czy to chyba jest Majowie, czy jakieś coś takiego. W Nowej Zelandii jest centralną, no czymś tam centralnym, wskazującym na, o, to jest ładne, ładne, powrót do return to one's origins. Powrót do korzeni. Razem wąż i paproć inspirują pewność siebie, kiedy zaczynamy od nowa. Albo kiedy rozpoczynamy nową ścieżkę. Odrodzenie jest nieuchronne. Przywołaj magiczną ochronę paproci i uwolnij się od starych pułapek.
I następny cytat. Rana jest miejscem, przez które światło wchodzi w ciebie. I wylosujmy sobie do tego I Ching. Rana jest miejscem, przez które światło wchodzi w ciebie. Okej, znowu to jest ta medytacja. Czyli myślę, że tu jest właśnie zachęta do niej. Chyba tam na społeczności wrzucałam o medytacji, jakbyście chcieli sobie spojrzeć. Tutaj ona... Chwila. Tutaj jest tak, jeśli chcesz być biegaczem, ale uważasz, że dobrze zrobi ci medytacja, uczyń z biegu swoją formę praktyki i zanurz się w niej głęboko na wszystkich poziomach. Jak na przykład lubi się pisanie, to z pisania można zrobić formę medytacji. Albo na przykład jeśli się lubi malować, to z malowania, tak myślę. Albo jak się lubi sprzątać, to ze sprzątania. Przeczytam do tej karty. 52. Wiadomość o tym znaku można przetłumaczyć na współczesny język jako medytacja. Jesteś proszony o uspokojenie fali niepokojących myśli i skupienie się na patrzeniu na rzeczywistość. Tylko wtedy pozbędziesz się głęboko zakorzenionych uprzedzeń, które uniemożliwiły ci zrozumienie własnego życia w całej jego złożoności. Musisz doświadczyć siebie i świata ze spokojem w sercu, aby zdecydować, kiedy czas powstrzymywania się kończy i nadejdzie czas działania. W każdym razie znak ten sugeruje ożywienie duszy poprzez medytację. Jeszcze zobaczę w innych książkach. Spodobało mi się to obrazy dla tego heksagramu. Dwie dłonie położone spokojnie jedna w drugiej. Pustelnik, myśliciel, klasztor.
Skupienie umysłu, milczenie, święta góra. To czas świadomego powstrzymywania się od życia publicznego w zaciszu własnego domu i umysłu, aby osiągnąć całkowity stan spokoju. Dobrowolne osamotnienie sprzyja ukojeniu nerwów, pracy umysłowej, przemyśleniom filozoficznym, medytacji i zgłębianiu samego siebie. Koncentracja uwagi wyłącznie na sobie pomaga nauczyć się kontrolować to, co nieświadome i odruchowe. I zobaczę jeszcze, jaki jest obraz. No, góra po prostu. Tutaj. I następne pytanie. Dlaczego tkwisz w więzieniu, skoro drzwi są szeroko otwarte? Weźmiemy sobie tą talię. Muszę się napić jeszcze. Nie wiem. To mi się kojarzy z nami, że jeżeli jesteśmy w jakimś z naszą osobą, to królowa kielichów. Muszę jeszcze jedną kartę. I paź mieczy. Może to być coś takiego, że w jakichś uczuciach utknęliśmy. I tu może być zachęta do tego, żeby oprzeć się na prawdzie jakiejś.
Tak mi to się kojarzy właśnie z taką zachętą do odcięcia czegoś, jakichś uczuć, które powiedzmy trzymają nas pod wodą i do wyjścia na powierzchnię i oddychania pełną piersią i życia. Ona jest trochę taka smutna, więc dlaczego tkwisz w więzieniu, skoro drzwi są szeroko otwarte? Może nie docenia swojej wartości. Nie doceniamy swojej wartości. Nie wiemy właśnie, że zasługujemy na tą ekspansję, eksplorację świata, bo mamy jakieś właśnie zakorzenione opinie na swój temat. Ale tak mi się trochę to kojarzy jakby z właśnie brakiem tej miłości do siebie. Albo z myślami, że jesteśmy osamotnieni, że wszechświat nas nie wspiera. Bo właśnie dla mnie ten dmuchawiec oznacza, że wszystko jest możliwe. Że jesteśmy młodzi i możemy z ciekawością, otwartością podchodzić do świata i możemy też zmieniać nasze myślenie. Tylko żeby przyjąć tą postawę ciekawości i bycia odkrywcą albo poszukiwaczem, żeby się wynurzać na powierzchnię. Bo możemy. Bądź jak topniejący śnieg, zmyj siebie z siebie. Czyli jak docierać do swojego, do prawdy właśnie. Jak dla mnie. Nie wiem, czy tą, czy tą, może tą. Bądź jak topniejący śnieg, zmyj siebie z siebie. <laughs> O nie. Jaki mess.
Introspekcja znowu jest zalecana. Bądź jak topniejący śnieg, zmyj siebie z siebie. Pustelnik. I to wewnętrzne światło, które tak jakby wydobywa nas na powierzchnię i pozwala eksplorować świat. Prawdę mówić i poznać. Okej, kończę. Dzięki za wasze towarzystwo. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa.